Cześć, Kuba z Jutuba. Ostatnio kilka osób pisało do mnie w kwestii braku satysfakcji z życia, jakiejś takiej motywacji do działania, motywacji do życia, też motywacji do treningu, bo prowadzę drugi kanał sportowy, typowy fitnessiak, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Nie chcę się tutaj bawić absolutnie w żadnego motywatora internetowego, bo raczej do bycia kimś takim nie aspiruję. Moim zdaniem rozwiązaniem tych problemów zarówno w kwestii treningowej, jak i w kwestii życiowej, że tak powiem, są zmiany. Zmiany, zmiany, czyli jakieś nowe rzeczy, których jeszcze nie próbowaliśmy, nowe sytuacje, w których jeszcze na przykład nie mieliśmy okazji stawić się. Sam może nie jestem najlepszym przykładem, jeśli chodzi o zmiany, bo kiedyś robiłem test wieku, jakiś taki test internetowy i wyszło, że mam 46 lat, czyli prawie dwa razy więcej niż mam obecnie, a myślę, że osoby w wieku 46 lat nie są raczej skore do zmian. Aczkolwiek na swoim przykładzie, na przykładzie swojej przeprowadzki, której bardzo się obawiałem, przyznam, mogę powiedzieć, że zmiany zazwyczaj wychodzą na lepsze. Mieszka się w domu, to mało jest rzeczy takich, o które trzeba się martwić, takie trochę życie beztroskie, że tak powiem, ale postanowiłem podjąć decyzję o wyprowadzce i tak myślę, że dość późno, bo to było w wieku 23 czy 4? Kurde, ile ja mam lat? Nie, 23, dobrze mówię. Także podjąłem tę jakże odważną decyzję i postanowiłem się wyprowadzić. No też było to swego rodzaju ryzyko. Nie wiedziałem, czy znajdę pracę, nie wiedziałem, czy się zaklimatyzuję tutaj, nie wiedziałem, czy po prostu wszystko się ułoży i no myślę, że tak jest z każdą zmianą, że jak ją podejmujemy, to do końca nie wiemy, czy jest ona słuszna, czy też nie. Ale jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana i myślę, że z dwojga złego lepiej podjąć jakąś decyzję i później jej żałować, niż nie podjąć jakiejś decyzji i zastanawiać się, co by było gdyby. Ja na przykład podjąłem dobrą decyzję i dziś jestem szczęśliwym człowiekiem i mogę to powiedzieć z ręką na sercu. Wydaje mi się, że zmiany mogą być rozwiązaniem wielu problemów ludzi, z którymi się borykają. Zauważam, że bardzo dużo ludzi ma ten problem, że no nie mają prócz pracy albo szkoły czegoś, czym mogliby się zająć, czegoś takiego, w czym mogliby się rozwijać i tutaj rozwiązaniem też będą zmiany. No bo jak nie będziemy próbować nowych rzeczy, no to tak naprawdę nigdy się nie dowiemy, czy może interesuje nas wędkarstwo albo wyścigi, czy nie wiem. To odnośnie próbowania nowych rzeczy, a odnośnie zmian, no to też dużo ludzi na przykład nie jest zadowolonych ze swojej pracy, związku, czy jakichś innych rzeczy i boją się wyjść ze swojej strefy komfortu, a tak naprawdę no to jest jedyne rozwiązanie, żeby czuć się bardziej szczęśliwym. Bo jeśli coś wam nie pasuje i boicie się tego zmienić i nie chcecie wyjść ze swojej strefy komfortu, będziecie do końca życia, że tak powiem, gnić w tym miejscu, w którym nie chcecie być, więc no zmiana jest jedynym rozwiązaniem. Możecie napisać w komentarzu, jaka jest wasza najbardziej odważna zmiana, jakiej się podjęliście, albo na przykład czy jest coś, czego żałujecie, że nie zrobiliście. Bo tak jak mówię, zmiany wprowadzają taką świeżość do naszego życia i zazwyczaj są dobre. Mogę podać tutaj przykład marek czy firm, które bardzo niechętnie kiedyś współpracowały z blogerami czy vlogerami właśnie na YouTubie, a dziś jest to multimilionowy biznes, jakby to powiedział Mariusz Max Kolonko, i myślę, że nikt nie ma wątpliwości co do tego, czy to była właściwa decyzja, to, że marki zdecydowały się współpracować z blogerami czy vlogerami. A jeśli ktoś z Was jest bardziej zainteresowany tym tematem e-marketingu, że tak powiem, to mój znajomy z gimnazjalnej ławki, Mateusz, prowadzi taki e-biznes festiwal, więc na jesieni odbędzie się seria takich wykładów w Krakowie i kilku innych miastach, na które też serdecznie Was zapraszam. Linki będą w opisie. A ja się tymczasem żegnam, zapraszam do zmian, zapraszam też na Facebooka, Instagrama, bo tam jest Barack Obama, jestem również ja. I do następnego filmu. Szerokości.